Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Dziś porozmawiamy o speedrowerze, bo moim gościem jeden z najbardziej utytułowanych ostrowskich speedrowerzystów, Marcin Kołata. Witam cię serdecznie.
Witam bardzo serdecznie, witam kibiców.
Marcin, logotyp Omega i Fornedeu na twoim, na twojej bluzie. Powrót do rodzinnego miasta. Co zadecydowało właśnie o tym, że zdecydowałeś się wrócić w rodzinne strony? Nie ukrywam, że rozmawiamy w niedzielę, w weekend, bo tak naprawdę w weekend można się głównie spotkać w Ostrowie.
Mhm.
Na co dzień mieszkasz, pracujesz daleko, daleko stąd.
No zgadza się. Akurat tak się moje życie prywatne ułożyło, że mieszkam teraz na Podkarpaciu w pięknym Mielcu. Zawodowo no, jeżdżę po całej Europie, można powiedzieć, także no, naprawdę dzisiaj jestem tutaj, jutro już będę może gdzieś pod Berlinem, także naprawdę życie w rozjazdach, non-stop w trasie. No tych czynników na powrót do rodzinnego miasta tutaj w, w klubie do Ostrowa no, złożyło się kilka. Przede wszystkim to, że coś już się wypaliło w drużynie Śląska, też z chłopakami przez cztery lata byliśmy na topie, no i tak jak było to kiedyś w Wirażu, no, osiągnęliśmy prawie maksimum, można powiedzieć, i tam się zaczęła kruszyć ta drużyna seniorska. No a nie ukrywam, że też w tym roku jest moje dwudziestolecie startów. Myślę tak intensywnie o zakończeniu kariery, zresztą kiedyś też już wcześniej rozmawialiśmy, że po dwudziestu latach powiem dość. Teraz się...
I chciałbyś pewnie to zrobić w rodzinnym mieście.
Chciałbym to zrobić, no właśnie to jest też jeden z tych czynników, dla, dlaczego tutaj wróciłem. dwadzieścia lat fajnie w Ostrowie by było to zakończyć, aczkolwiek jest taki mała kropka na d, że chciałbym skończyć z drużyną Omegi w tej najwyższej klasie rozgrywkowej, czyli w Ekstralidze. I najlepiej jakby jakiś, że tak powiem, nieskromnie zawisnął jeszcze medal na naszej szyi, także, także chyba ta kariera się wydłuży do dwudziestu jeden, będzie oczko.
Czyli rozumiem, że ja pierwszy cel to awans z Omegą na ten sezon, przyszły już atak podium. To by było taki, taki scenariusz optymalny na to piękne ukoronowanie twojej kariery.
No zgadza się, właśnie to, to ma być takie dodanie smaczku temu wszystkiemu. Dlatego też kontrakt jest podpisany dwuletni, no, z tym zastrzeżeniem, że gdyby ewentualnie no, nie udało się awansować, będzie droga wolna moja. No, aczkolwiek ja osobiście jako zawodnik nie zakładam tego, że, że, że się nie uda. Może co prawda nie powinienem tak mówić dzisiaj, bo jeszcze tak naprawdę rozgrywki nie ruszyły, no ale myślę, że mamy na tyle wyrównany skład i, i doświadczoną drużynę, że, że ten awans powinien być w naszym zasięgu.
Trenowałeś w weekend na torze w Ostrowie, fajnie wrócić tak na stare śmieci, na tor, na który tak naprawdę w dużej mierze ty geometrycznie odpowiadałeś za kształt tego obiektu ładnych kilka lat temu, kiedy on był przebudowywany.
No może tak do końca całkiem geometrycznie nie ja, i bo lokalizacja się toru nie zmieniła, aczkolwiek ta przebudowa właśnie, która była wtedy robiona na obecny, że tak powiem, wzór, no duży miałem w tym udział. Wzorowaliśmy się wtedy na, na, na jednym z torów angielskich, troszeczkę było tam naszej inicjatywy, dlatego ten pierwszy łuk jest troszeczkę zmieniony geometrycznie. Drugi pozostał tak jak w starym zarysie, można powiedzieć, starego, starego wirażu tora, toru.
I no, powiem tak, no to był taki pierwszy kontakt po zimie na, na, na rowerze speedrowerowym. Miałem chwilę czasu, znalazłem, chciałem się sprawdzić, że tak powiem, wrócić właśnie na ten, na ten tor, bo też no, cztery lata w Śląsku, no nie miałem tutaj okazji. Troszeczkę w tym roku działacze podziałali tutaj z nawierzchnią, ten tor jest bardziej twardy, jest szybszy. No fajnie na pewno było się sprawdzić.
Jest inaczej, tak jak się wraca po, po kilku latach właśnie przerwy na, na tor, który niby się zdał, znał doskonale?
Powiem tak, no, na pewno miło się wraca do, do tego rodzinnego toru, do, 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 do tych kształtów, do, tych owa- do tego owala. E, aczkolwiek no, trzeba, że tak powiem, oko od nowa przyzwyczaić, trzeba pojeździć, poznać te ścieżki, tym bardziej, że mówię, w tym roku chłopaki tutaj i działacze z Omegi zrobili dużo, żeby ten tor był twardszy, sprowadzili glinkę, wymieszali tam nawierzchnię od nowa, jest praktycznie tor ułożony. Dlatego no, to jest ważne, żeby, żeby gdzieś tam pojeździć, te swoje okrążenia wyjeździć, troszeczkę się wjechać w ten tor, jak to mówią przysłowiowo.
To ma takie znaczenie jak na przykład właśnie też w sporcie żużlowym, że, że ta nawierzchnia toru może być atutem gospodarzy, który, którzy lepiej znają, wiedzą jak się dopasować do niej?
No na pewno każdy, każdy gospodarz robi tor pod siebie, tak nie, nie ukrywajmy, i czy to w sporcie żużlowym, czy, czy, czy w speedrowerowym, dlatego no przede wszystkim nam, zawodnikom Omegi, musi ten tor sprzyjać. Przyjezdni, no najlepiej jakby był to dla nich zagadką, no ale wiadomo, że znamy się nie od dzisiaj i każdy już mniej więcej jeździł na wszystkich torach w Polsce czy, czy w Europie. Ale zawsze no, takie utwardzenie nawierzchni czy, czy, czy ułożenie toru od nowa no, na pewno dodaje jakiegoś smaczku i no, dla nas może być to atut, dla przeciwników niekoniecznie.
Omega tak naprawdę składa się w tej chwili z takiej mieszanki rutyny i młodości. Wy jesteście tą doświadczoną gwardią utytułowaną, ściągniętą w jednym celu. Z jednej strony, żeby pomóc w awansie do Superligi, a z drugiej tak naprawdę, żebyście byli wzorem dla, dla tej młodzieży. Jedno i drugie było tak jakby ważnym elementem właśnie, żeby gdzieś tam kultywować te, te tradycje speedrovera w Ostrowie.
No ja od zawsze chciałem, żeby, żeby była taka ciągłość tego pokolenia speedrowerowego, czy to w Ostrowie, czy ogólnie w Polsce, no bo jest to młoda dyscyplina, naprawdę fajna, widowiskowa i, i, i cieszę się, że po prostu to się tak na taką skalę odrodziło w Ostrowie, bo to zawsze było moim marzeniem, żeby po moim, po moim zakończeniu na przykład kariery, żeby tutaj te tradycje były dalej ta, kontynuowane, byli nowi zawodnicy, nowi wychowankowie Ostrowa.
Chyba cieszy się, serce rośnie, jak, jak właśnie widzisz ten narybek, już który z sukcesami trenuje w, w Omedze.
No zgadza się, no tym bardziej, że w tamtym roku jeszcze nie byłem związany z Omegą w tamtym sezonie, a, a już, że tak powiem, no podglądałem te wyniki, śledziłem, no bo jednak jest to moje rodzinne miasto i, i, no i cieszyło to bardzo, że, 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 że to właśnie tak wygląda, że są nowi, że garną się do tego sportu.
i, i że odnoszą sukcesy przede wszystkim w tych kategoriach na razie najmłodszych żaków, ale to jest ważne, bo właśnie to zaprocentuje w przyszłości.
A powiedz, jak będzie wyglądał właśnie ten sezon, bo macie szeroką kadrę z doświadczonymi zawodnikami, którzy mają różne obowiązki zawodowe, prywatne, nie każdy będzie mógł startować w każdym meczu. Wy sobie gdzieś tam właśnie to wszystko poukładacie tak, żeby gdzieś tam rotacyjnie startować w barwach Omegi w tych najważniejszych meczach?
No zgadza się, no to praktycznie już żeśmy omówili z prezesem i, i tutaj z menadżerem przed sezonem, że w trakcie podpisywania kontraktów, że nie każdy też będzie no z różnych względów, czy to zawodowych, czy prywatnych, dostępny na, na wszystkie terminy kolejek, ale dlatego jest tak zbudowana szeroka kadra w naszym składzie, żeby można było zamieniać, rotować tymi zawodnikami i, i, i to jest, mówię, dobre też, bo no nieraz są też jeszcze jakieś wypadki losowe, kontuzje czy tak dalej, odpukać, żeby się nie zdarzały, ale dlatego właśnie jest tak szeroko zbudowany skład.
A powiedz, jak tak patrzysz właśnie na kadry tych drużyn pierwszoligowych, na papierze jesteście bardzo mocni, ale no wiadomo, papier nie jeździ. Ale jesteście faworytem numer jeden, tak jakby tak popatrzeć na, na, na składy drużyn?
Powiem tak szczerze, że jak sobie tak już od kilku lat śledzę speedrower w Polsce, ta Ekstraliga troszeczkę się moim zdaniem wypaliła, a to, co się narodziło w pierwszej lidze, moim zdaniem w tym roku pierwsza liga będzie bardziej wyrównana niż, niż, niż Ekstraliga.
Bo tak patrząc nawet na skład, na wasz skład, na sukcesy waszych zawodników, to można by powiedzieć, że ten zespół mógłby w tym momencie już walczyć o medal w Superlidze.
Mhm. No zgadza się, no gdzieś tam przez chwilę w zimę była, była taka nadzieja, bo wycofała się Częstochowa, aczkolwiek Polska Federacja zadecydowała, że Drwęca Kaczorek w to miejsce, no zresztą im się to też należało, bo w tamtym roku zajęli drugie miejsce, także sportowo, sportowo oni zostali wciągnięci do Ekstraligi. Ale z drugiej strony, no co się nie odwlecze, miejmy nadzieję, że nie uciecze, jak to mówią, i, i że wywalczymy ten awans na torze i, i, i w przyszłym roku, że będzie ta Ekstraliga.
Nasz program nosi nazwę Rozmowy nie tylko o sporcie. Dużo rozmawialiśmy już o speedrowerze, ale tak naprawdę można powiedzieć, że też twoje życie prywatne zagnało cię na drugi koniec Polski. Powiedz właśnie, jak ci się mieszka w Mielcu? Mieszka to może też za dużo powiedziane, bo jednak jesteś dużo w trasie.
No zgadza się. Powiem tak, pierwsze odczucia, jak się tam przeprowadzałem na Podkarpacie, Mielec jest bardzo bliźniaczym miastem do Ostrowa Wielkopolskiego, porównywalny powierzchniowo, chyba tam jest dwa hektary tylko różnicy w powierzchni kilometrach kwadratowych. Mieszkańców też około siedemdziesiąt tysięcy, także no bardzo szybko się tam zaklimatyzowałem, nie? Mam też tam jakichś, powiedzmy, już swoich znajomych. No dałem się po, poznać, że tak powiem, z tej dobrej strony, pomocnej. Jak mogę, to też pomogę i, i, i że tak powiem, no to też procentuje tam jakieś już teraz, nawet prowadzimy rozmowy, żeby w Mielcu może kiedyś w przyszłości otworzyć speedrower. No zobaczymy, czy to się uda, może wypali, może nie. Poczekajmy.
Praca zawodowa, jak mówiłeś, kierowca tirów, tak? Tak można powiedzieć? Czy, czy, czy różnych samochodów ciężarowych?
Konkretnie autotransportera, jak ja to zawsze mówię. Dlatego autotransportera, bo głównie tylko auta można przewieźć. No praktycznie wożę auta po całej Europie tutaj.
To jest Belgia, Holandia, troszeczkę Francja.
Jak wygląda taki typowy twój dzień, tydzień od poniedziałku do piątku?
No akurat udało mi się znaleźć taką pracę, że właśnie pracuję w systemie od poniedziałku do piątku, no bo wiadomo, różnie jest z tymi kierowcami zawodowymi. Niektórzy wyjeżdżają na dwa tygodnie, na trzy, a ja akurat tutaj udało mi się znaleźć tygodniowe pracy. No wyjazdy przeważnie w poniedziałek, we wtorek, no zaczyna się to załadunkiem jakichś nowych samochodów na fabryce. Przeważnie są to jakieś nosowice, czyli Hyundai'a ładujemy, ewentualnie na Słowacji Kia z Żyliny. Nieraz się wozi Tychy, Tychy tutaj od nas Fiata. No różnie, różnie to wygląda, różne ładunki się bierze, to co spedycja zleci, ładujemy, zawozimy do Belgii, na przykład dużo aut do Antwerpii, do portu, a stamtąd już idą na cały świat te auta, no czy do Australii płyną, czy, czy gdzieś na Hiszpanię, no także naprawdę no, różne kierunki.
Lubisz swoją robotę?
No powiem tak, no raz, że trzeba robić w życiu to, co się lubi, bo wtedy, jak to mówią, no nie spędzi się ani jednej godziny w pracy, tak, tak, tak mówią i to jest prawda. No, lubię to robić, jazda sprawia mi przyjemność, lubię też ładować te samochody, bo to też jest ważne, że no nie każdy też kierowca jak patrzy, jak to jest poładowane, mówi, ja bym się do tego nie nadawał, a to jednak, no mówię, trzeba to lubić, bo tutaj ja praktycznie odpowiadam za, za ładunek i rozładunek tych samochodów, także no naprawdę bardzo, bardzo odpowiedzialna robota.
Odpowiedzialna robota.
Tym bardziej, że to są, mówię, nowe samochody, w dziewięćdziesięciu procentach wozimy i no, kierowca jest tutaj też później rozliczany z tego za bezszkodową jazdę i tak dalej, także no naprawdę jest tej odpowiedzialności dużo.
Czyli wyjeżdżasz w poniedziałek lub we wtorek, wracasz w piątek. Pewnie też trochę stania w korkach po drodze, tak?
No, powiem tak, no aut na drogach niestety nie ubywa, a wręcz przybywa, także, także korków też jest dużo, dosyć sporo w Niemczech, no ale no to już jest taka, że tak powiem, wpisane w nasz zawód. Jakoś sobie człowiek radzi. No czasem się uda nawet w czwartek wrócić, ale no to są takie sporadyczne przypadki. Czasem się wraca <laughs> również w sobotę. No wiadomo, jak to w transporcie gdzieś coś się nie rozładuje, nie przeładuje. Jakaś kolejka na fabryce i no różnie to bywa, ale przeważnie od poniedziałku do piątku ta praca.
Będziesz miał czas jeszcze właśnie na ten mecz, na treningi, bo to tak po tygodniu pracy też trzeba kochać ten speedrower, żeby jeszcze chcieć jechać kolejne pięćset kilometrów, czy nawet nieraz więcej na mecz ligowy.
Mhm. No zgadza się, no tym bardziej, że już w zeszłym roku jestem w związku małżeńskim, dlatego no tych, że tak powiem, obowiązków rodzinnych też jest dużo, nie tylko praca, nie tylko speedrower, ale muszę to gdzieś godzić, tak? I, i no cieszę się i chciałbym też spędzać jak najwięcej czasu z żoną, także, także cieszę się, że bardzo mnie tutaj wspiera na, na płaszczyźnie tej sportowej, kibicuje. Bardzo
Już ona chyba wyrozumiała, bo tak powiem, pozwala się realizować w tej pasji, tak?
zgadza się, aczkolwiek już gdzieś tam po, po, po cichu szepczę do ucha, że już tyle lat może wystarczy, tak? No, powiem szczerze, że tak, ale jest już tyle lat spędzonych, bo w tym roku dwadzieścia lat mi mija na, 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 na torach speedrowerowych.
No i już coraz bardziej myślę o zakończeniu tej kariery, ale tak jak mówię, no jeszcze chciałbym coś tutaj fajnego z chłopakami z Omegi zrobić, żeby ten y, ostrowski speedrower wjechał na te najwyższe ścieżki, jak to mówią.
A indywidualnie masz jeszcze jakieś cele, ambicje, czy, czy właśnie one są związane głównie tutaj z, z drużyną z Ostrowa?
No nie ukrywam, że ze względu na tą pracę zawodową i na coraz mniej czasu na treningi, te indywidualne pla- plany, że tak powiem, no praktycznie schodzą na dalszy plan, a, a wręcz w ogóle nawet nie myślę o tym. Dla mnie głównym celem to jest fajne ściganie dla, dla drużyny, żeby ich wspomóc jeszcze tym swoim doświadczeniem i, no i żeby coś fajnego razem osiągnąć, bo jak to mówią, drużynowy sukces cieszy zawsze bardziej, bynajmniej mnie.
Wiele z tych sukcesów już smakowałeś z Wirażem, wiele z, chociażby ze Śląskiem Świętochłowicem. Życzymy Ci teraz tych sukcesów z Omegą Infornet E U, tego upragnionego awansu, a w przyszłym roku na ten dwudziesty, dwudziesty pierwszy sezon medalu może, a może czegoś jeszcze, jeszcze większego. To było piękne ukoronowanie Twojej kariery. Dziękuję Ci serdecznie za wizytę w studio.
Dziękuję również bardzo serdecznie za zaproszenie, za, za możliwość wypowiedzenia się i do zobaczenia na polskich torach speedrowerowych.
Marcin Kołata, jeden z najbardziej utytułowanych ostrowskich speedrowerzystów, był moim i Państwa gościem. Do zobaczenia już na torach speedrowerowych, również z udziałem właśnie Marcina Kołaty. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie.